Cześć, z tej strony Bartłomiej Kossakowski, gadżetomania kropka p l. Zaczynamy nowy tydzień na Gadżetomanii. Pod koniec poprzedniego w Poznaniu odbyła się impreza dla graczy Poznań Game Arena. Też miałem okazję tam być. Całkiem fajna inicjatywa, mi się zwłaszcza spodobała strefa retro i zjazd twórców gier, który odbywał się przy okazji. No ale niestety był też niezbyt fajny wątek. Yy, możecie o tym przeczytać w naszym niedzielnym artykule Łukasza Michalika. Doszło tam do właściwie całkiem niezłej rzezi. Eee, gracze walczyli o, o pudełka ze starymi grami, jakby od tego co najmniej zależało ich życie. To nie było zbyt fajne. Zapraszam Was do udziału w dyskusji, która jest pod e, artykułem Łukasza. A tymczasem zapraszam na nowy tydzień. Zobaczcie, co jeszcze ciekawego znajdziecie na łamach serwisu. Marta Wawrzyn zabierze Was na wycieczkę po geekowskich muzeach. Co w nich znajdziemy i, co najważniejsze, czy fani nowych technologii i cyberkultury znajdą też dla siebie jakieś muzeum w Polsce? Odpowiedź już wkrótce. Facebook jest dla nudziarzy, twierdzi Łukasz Michalik i zaprezentuje Wam najdziwniejsze serwisy społecznościowe, jakie istnieją. W tym tygodniu odpowiemy też na jakże ważne pytanie. Jakie technologie zawdzięczamy branży porno? Chcesz szybciej uczyć się matmy? Podłącz się do prądu, przekonuje Olga Drenda i podpowiada, jak podkręcić mózg.